Produkt. Produkt, którego jeszcze nie ma w sprzedaży w Europie, którego jeszcze nie ma w sprzedaży na świecie. Produkt, którego jako pierwsi wy będziecie mogli kupić dzisiaj. To jest prapremiera. Ten produkt w Polsce będzie w oficjalnej sprzedaży 24 lipca, a dzisiaj wy jesteście elitarnym gronem uczestniczącym w prapremierze, jak na prapremierze festiwalowej, jak w Cannes, jak w Hollywood. Prapremiera. Specjalnie dla was nowy produkt Ginerra. No i słuchajcie, co to takiego Ginerra? Troszeczkę już porozmawialiście o układzie trawiennym. Tam różne żyjątka potrafią w tym układzie się znaleźć. No i okazuje się, że jest tam taki element, który nas chroni. Otóż nasze ciała są naturalną fortecą chroniącą przed wpływem zewnętrznym. Układ odpornościowy, również układ pokarmowy posiada tę barierę, to jest po prostu błona śluzowa, ale ona jest bardzo cieniutka, ma grubość zaledwie 1,5 mm. I jeśli ją nie będziemy szanowali, no to się nam będą różne przykre rzeczy zdarzały. Zaraz powiemy wam, zaraz powiemy jakie. Być może część z was akurat ma te problemy, o których powiemy za chwilę. A, jeszcze jedno, umówmy się. Ja nie jestem lekarzem, nie jestem ekspertem takim jak wasi mentorzy, jak wasi mistrzowie, którzy pomogli setkom, tysiącom ludzi. Ja jestem zwykłym dyrektorem placówki w Warszawie. Dlatego mówiąc wam o produkcie, odsyłam was do waszych mentorów, ponieważ ja powiem tylko ogólnie na takich podstawowych zasadach. Jeśli będziecie chcieli więcej wiedzieć o Ginerze, dowiecie się od naszych wspaniałych mistrzów, od waszych mentorów. Także to jedno zastrzeżenie, żebyście nie myśleli, że jestem taki mądry, jeśli chodzi o produkty, bo nie jestem chemikiem, biologiem, lekarzem. Jestem... Kim jestem? Dyrektorem jestem. No, dobrze, dobrze. Co wiemy o błonie śluzowej przewodu pokarmowego? Ale to tak w sumie na poziomie liceum, biologia, myślę, że gdzieś na tym poziomie się spokojnie możemy zatrzymać i nie będę wam kładł do głowy jakiejś wielkiej nauki i udawał, że ją rozumiem. Nie, pójdziemy dzisiaj w prosty sposób, podstawowymi pojęciami. Wiecie, że macie błonę śluzową. Co wiemy o błonie śluzowej przewodu pokarmowego? No, chroni przewód pokarmowy przed uszkodzeniami, różnego rodzaju uszkodzeniami chemicznymi na produkty o wysokiej kwasowości, mechanicznymi, Termicznymi, zbyt gorące jedzenie. Słuchajcie, mnóstwo osób nie zwraca uwagi na to, jak bardzo sobie szkodzi, spożywając gorące jedzenie. Podobnie nie przeżuwanie, a takie przełykanie wielkich kęsów, bo się człowiek spieszy, a jeszcze na stojąco, a dawaj szybciej, szybciej, bo nie ma czasu, nie? Znacie to? Szkoda. Lepiej, żebyście nie znali. A chemiczne, no <laughs> powiem wam, że to, co dzisiaj jest produktem spożywczym, bardzo często powinno się nazywać produktem chemicznym. No taka jest prawda. Kto nie wierzy, zacznijcie czytać etykiety i zobaczcie, ile tam E różnego rodzaju jest. Co wiemy o błonie śluzowej przewodu pokarmowego? Pomaga odróżnić patogenne bakterie od pożytecznych bakterii, bo wiecie, że człowiek ma całą masę bakterii. Ile kilogramów? Ja nie pamiętam dokładnie. Kto podpowie, ile kilogramów bakterii mamy? 2 do 3 kilogramów, tak? Dziękuję pięknie. Zobaczcie, no całkiem sporo, nie? No ale tam mogą być i patogenne bakterie, takie, przez które chorujecie, i te pożyteczne bakterie, więc lepiej, żeby patogenne zniknęły, albo żeby się tam w ogóle nie dostały, o przede wszystkim. Błona śluzowa w tym pomaga. I chroni właśnie przed wieloma patogennymi bakteriami. Co wiemy o błonie śluzowej przewodu pokarmowego? Bierze udział w procesach trawiennych. Procesy trawienne, wiecie, to poziom nawet szkoły podstawowej. Dzięki procesom trawiennym przetwarzamy produkt, jedzenie, które spożywamy, to, co tak naprawdę organizm potrzebuje. Bo organizm nie potrzebuje ptysia, ale może cukru mu czasem brakuje z jakiegoś powodu, albo tym jego żyjątkom w środku brakuje cukru i one się domagają, zjedz ptysia, zjedz ptysia. A więc tak, co wiemy o błonie śluzowej? Pomaga wydzielać soki trawienne w żołądku i w jelitach. Odgrywa kluczową rolę we wchłanianiu składników odżywczych. I tutaj są one rozprowadzane po całym organizmie. Zdrowie błony śluzowej bezpośrednio wpływa na komfort i funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Jeżeli nie ma prawidłowej błony śluzowej, to się zaczynają takie objawy. O, po prostu uwielbiam te objawy. Zgaga, nudności, kwaśny smak w ustach, zaburzenie w oddawaniu stolca, bębnica, wzdęcia, refluks, odbijanie, częste ruchy jelit. Mnóstwo problemów, których źródło bardzo często jest w nieprawidłowo funkcjonującej błonie śluzowej przewodu pokarmowego.
Powiem wam, że akurat z refluksem i ze zgagą jestem dość blisko, bo w mojej rodzinie to jest schorzenie, które królowało od wielu lat i mam świadomość tego, jako 18-letni chłopak przyszedłem do lekarza i mówię, że tam od bardzo dawna już tam podjadam ojcu te pantoprazol, wtedy to było jeszcze mleczko takie alugastrin, czy jakoś tak się nazywało, nie wiem, czy pamiętacie, nie podpijam, bo mnie tak męczy. I co mi lekarz wtedy powiedział? Bo ja pytam, jak to wyleczyć, bo już nie, no ciężko, no głupio tak, nie? I jeszcze ten kwaśny taki smak w ustach, nie. A lekarz mi mówi, tego pan już nie wyleczysz. To już pan się przyzwyczai, pan z tym będzie żył. Coś mi się wydaje, że nie takiej diagnozy od lekarza <laughs> czekałem, jak człowiek przychodzi w tych właśnie swoich 18 lat. Okazuje się, że wiele właśnie takich zaburzeń wynika ze złego stanu błony śluzowej. A jak wygląda, dlaczego tak jest, dlaczego niski poziom ochrony mamy? No bo bardzo często spożywamy dietę zbyt bogatą w cukry, w tłuste, pikantne potrawy. Długotrwały stres. Dzisiaj no nie wiem, jak to jest się nie denerwować. Człowiek się non-stop denerwuje. Takie życie, nie? Papierosy, alkohol. Kto pali, niech rzuci. Kto pije, niech rzuci. Częste przyjmowanie niektórych leków. Specjalnie to powiedziałem, kto pije, niech rzuci, żeby się ktoś odezwał, że się nie da, nie? Jak się nie da, mój dziadek ten, co mówił o tych żabach w brzuchu, powiedział coś innego, ale z kolei mądrego. Powiedział tak, że wszystko w życiu tylko w miarę. Nie? Także tutaj chodzi o alkoholizm, tutaj chodzi o takie codzienne męczenie organizmu, to wtedy się dorobicie akurat problemów z błoną śluzową układu pokarmowego, to na pewno. No i brak równowagi mikroflory. O mikroflorze już wiecie, zapalenie przewodu pokarmowego. Słuchajcie, jest takie fajne badanie, nie wiem, czy je znacie, gastroskopia. Kto miał? Fajne, nie? Przyjemne. Łyka się jak makaron. Nie? Także kto chce tego unikać, dbajcie o swoją błonę śluzową. Nie możemy całkowicie wyeliminować wpływu pewnych czynników, tak? Ale staramy się zmniejszyć wpływ tych czynników negatywnych, patogennych na nasz organizm.
No i słuchajcie, dieta super, brak stresu ekstra, ograniczenie alkoholu, powiedzmy, czego tam jeszcze, no wszystkiego, co nam szkodzi. Super, super, ale to jeszcze nie koniec. W związku z tym mamy produkt, który od 24 lipca pomoże Wam wzmocnić błonę śluzową układu pokarmowego, Ginerra. I o tym produkcie Wam dzisiaj powiem. Ten produkt będziecie mieli możliwość zakupić. W celu zakupienia odsyłam do pana Andrzeja Kożusznego, bądź do mistrzów, jak panie Andrzeju? Mhm. Czyli tak czy inaczej do swojego mistrza, a mistrz do pana Andrzeja, da się to załatwić. W każdym razie produktu przywiozłem równe 100, a was jest? Może nie każdemu potrzeba. Kompleks roślinny na bazie opatentowanego składnika MucoSafe, L-glutaminy, ekstraktu z korzenia lukrecji, o lukrecji tu już była mowa, łagodzi i regeneruje błony śluzowe żołądka oraz jelit. No i zobaczcie, mamy synergię dwóch składników. Mamy ekstrakt z pędów opuncji figowej. To jest coś taki a la kaktus, rodzina kaktusowata, nie wiem, pewnie widzieliście, z Meksyku. No i ekstrakt z liści oliwki europejskiej. To są dwa główne elementy, ale nie jedyne. No, śródziemnomorskie skarby, kto był w Grecji albo w basenie Morza Śródziemnego, oliwki zna. Kto stosuje w sałatkach, ten wie, że warto. Udowodniono, słuchajcie, przeprowadzono badania kliniczne w zakresie opatentowanej formuły MucoSafe, tam gdzie są właśnie te dwa główne składniki. I co ustalono? Zobaczcie. Na takim ciemnym kolorkiem macie początek stosowania MucoSafe. Szary taki kolorek to jest placebo i biały praktycznie niewidoczny to jest placebo dzień pierwszy, czy tam dzień zero, że tak powiem. Szary to jest dzień ósmy. I MucoSafe dzień 0 to jest właśnie taki ciemny, a zielony, co jest dla Was najbardziej istotne, to jest po 8 dniach. Po 8 tygodniach, przepraszam bardzo, po 8 tygodniach. I jak to wygląda? Zobaczcie, ten słupek, ja będę czytał, bo może nie będziecie widzieli, to jest ból żołądka. To badania i wyniki na podstawie ankiety sondy wśród uczestniczących. Na ile przestali odczuwać dyskomfort związany z poszczególnymi nieprzyjemnościami, na przykład ból żołądka. No zobaczcie, jaka różnica. To jest dzień zero, tylu odczuwało takie nieprzyjemne problemy żołądkowe, bóle. I okazuje się, że znacząco spadło odczucie bólu żołądka. Praktycznie po wszystkich parametrach. Uczucie pełności, uczucie wzdęcia, bębnica, odbijanie. Odbijanie chyba jeden z największych rezultatów. Burczenie w brzuchu, częste oddawanie stolca, refluks, zaparcia, nudności, no i moja ukochana zgaga. Zobaczcie, jak zmieniło się postrzeganie ludzi, jak zmienił się ich komfort życia. To są badania kliniczne przeprowadzone w takim, badania kontrolowane przeprowadzone w takim trybie 8-tygodniowym. I uczestnicy ewidentnie zgłosili znaczne zmniejszenie dyskomfortu w żołądku i w jelitach. W składzie Ginerry znajdziecie także L-glutaminę z kukurydzy. To jest niezbędny aminokwas, który jest ważnym elementem budulcowym błony śluzowej przewodu pokarmowego. Znajdziecie także korzeń z lukrecji. A lukrecję to już chyba stosujecie, nie? Jaki produkt z lukrecją? Licorice Root. Nie tylko, ale Licorice Root jest takim dedykowanym, prawda? Ja uwielbiam ten produkt. Jak dzieci mają jakieś przeziębienie, to dzięki sugestii pani dr Tatiany Kożusznej Pau d'Arco, Boswellia, w zależności od sytuacji. No i oczywiście Licorice Root, bo to lekko słodkawe, zupełnie się zmienia smak, jest takie fajne. Dzieci to jedzą. Miód, miód oczywiście. Drodzy Państwo, Ginerra nie zawiera GMO i glutenu. W jednej dawce mamy 400 mg kompleksu MucoSafe, ekstrakt z opuncji figowej 150 mg i 100 mg L-glutaminy z kukurydzy. Jedna kapsułka Ginerry 2 razy dziennie w trakcie lub po posiłku. Tak stosujemy. Składniki wspierają odbudowę błony śluzowej, pomagają złagodzić dyskomfort żołądkowy, poprawiają trawienie i wzmacniają odporność. Bo wiecie, że odporność mamy w żołądku. To już nie pierwszy raz słyszycie, nie? Tak jest? No, w żołądku, w jelitach, tak. W układzie pokarmowym. Słuchajcie, dla kogo Ginerra? Dla osób dorosłych. My pewnie będziemy próbowali po trochu, ale to już każdy samodzielnie stosować w innych przypadkach, ale mówimy tutaj o osobach dorosłych.
które mają co najmniej jeden z objawów. Bębnice, wzdęcia, odbijanie, kwaśny smak w ustach, nudności, uczucie ciężkości. Ale słuchajcie, to nie jest sztuka reagować, kiedy już coś się złego dzieje. Lepiej jest zapobiegać i profilaktycznie wzmacniać błonę śluzową. Stąd Ginerra tak naprawdę to jest stała baza dla każdego. Produkt bardzo ładny. Tak wygląda. Tak jak mówiłem, 100 sztuk. Ta jest 101, bo moja. Nikomu nie dam, o nie. Tak, mamy 30 parę tabletek. Mhm. Nie, 9, przepraszam, 90 mamy. Mhm. I tak, cena klubowa 118 zł, cena detaliczna 142,56 i punkty bonusowe 15 sztuk. Także powitajcie, drodzy Państwo, Ginerrę, stosujcie. I jedna zasada, ponieważ, no powiedziałem, jest 100 sztuk, nie? A was jest 200. No to jak zrobimy? Co, po pół pudełka? Nie, <laughs> słabo to będzie. Ja mam inną propozycję. Słuchajcie, każdy będzie mógł kupić ten produkt 24. Każdy. A dzisiaj proponuję, żeby ten produkt zakupiły takie osoby, które obiecają, że zrobią nagranie rezultatów. Jak będziecie mieli rezultaty? Nagrać na telefonie, co odczuliście. To nam się przyda po 3-4 tygodniach stosowania. To nam się przyda, żeby zrozumieć i żeby innym ludziom przekazać rezultat, bo wy wiecie, że tak naprawdę my rekomendujemy przez rezultat. Zatem tak się umawiamy. Kupujecie dzisiaj ci, którzy chcą, z jednym założeniem, że za 4 tygodnie będzie telefon z biura i mówią, pan coś obiecał panu dyrektorowi, to gdzie ten filmik? Tak będzie, tak? To wasz wybór jest 100 sztuk, także wszystko od was zależy. Słuchajcie, to jest jeden temat. Piękna Ginerra. Ja się bardzo cieszę, że do nas dołączyła, do naszego asortymentu produktów koralowych. Jest to naprawdę fajna.